Siemaneczko, witam na odcineczku z G4 Skins. Dzisiaj testujemy ten event Wanted Skins. Zaczniemy sobie od tych skrzyneczek za 14 zł, myślę. No i zobaczymy. Jedno otwarcie 7 dyszek. 42, nazbieramy trochę tych punkcików. Przepraszamy dalej, kurwa, ta choroba mnie męczy. Ale cóż, drugie lipka. Czekajcie, bo ja tutaj może odpalę torpedę. 2 złote, kurwa, za 70. Boundless, tak czy nie będziemy bawili, kurwa. 40, ani raz na plus nie byliśmy tak ogólnie. No tu jest, o! Dobra, dobra, cofam wszystko, co powiedziałem. 9 stóweczek za 7 dyszek. Fajnie, fajnie, ta ostatnia dała fajnie. Tutaj przejdziemy do Wild Rusha. 100 zł za kliknięcie. Fajnie, bo 300 klejnotów ponad dostajemy za jedno otwarcie, więc całkiem przyjemnie. Tutaj 34. Niestety. O, 41. No idziemy troszeczkę do góry, ale to i tak jest lipa. Tutaj kolejny minus. 73. Cały czas do góry, więc mam nadzieję, że... Oj, no tu na pewno nie będzie na plus. To jest tragedia. I ostatnie kliknięcie. Niestety, niestety, nic ta nie dała na plus. A może Dust Settled odda 160 zł za kliknięcie. Więc ciekawie, ciekawie. Pierwszy daje 180, więc lekki plusik jest. Drugie daje 102, więc kolejny minus. Trzecie otwarcie daje kolejny minus 65, więc tutaj niestety idziemy coraz gorzej. Następny minus 85 i ostatnie kliknięcie. No lipa, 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 straszna lipa. Jak na razie najlepiej Boundless za 14 zł wypadło. Dobra, teraz rykoszet. 300 zł za kliknięcie. Więc to już troszeczkę większe pieniążki idą. 314. Pierwsze na plus 14 zł. Drugie na minusik. 85. Trzecie, kurwa, tragedia. Czwarte jeszcze gorzej. A nie, okej. Living Color troszeczkę zwróciło 240 i ostatnie daje nam plusik. Ostatnie daje plusik 830, więc rykoszet w miarę, nie jakoś super, ale w miarę. No i teraz Bank Heist, najdroższą skrzyneczkę, 6 stów za jedno kliknięcie. No i zobaczymy. To już bez torpedki zrobimy. Tutaj niech po prostu leci. Tutaj niech sobie po prostu leci. Pierwsze, nawet nie będę kurwa podsumowywał tego. I ja nie wierzę, kurwa. 6 zł z 600? Jakieś kurwa żarty?
Przecież ten Fire Serpent mógł wypaść. Nie, no to... To już jest jakiś naprawdę kurwa kolosalny żart. I ta hydra, która przeleciała razem z karambitem, ja pierdolę. Dobra, ostatnie kliknięcie, ale to tragedia. Jak na razie to jest po prostu kurwa tragedia. Tu jeszcze... Dobra. Największe gówno, jakie widziałem chyba na tej stronie. Bank Heist. Nie, nie polecam, na pewno nie polecam. Przejdziemy sobie do batelek. Albo wiecie co? Skrzyneczka użytkownika. Coś tam otworzymy od was. Tylko no te ceny wasze to jest kurwa hit. Po prostu. 1700. Dobra. Jedno testowe i drugie zwykłe. 1700 zł w ruch. Jest karambicik Crimson Web. Fajnie, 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 naprawdę fajnie. 3400. Więc całkiem przyjemnie, razy 2, 3% na niego. Dobra, klikniemy jeszcze raz testowe. I po testowym... Aj, nie, dobrze, dobrze, dobrze. Chantico's Fire. I teraz. Aj, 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 kolejny Chantico's Fire. No niestety, niestety. Dobra, jeszcze raz klikniemy. Jeszcze raz klikniemy. Bayonet Slaughter to on około 2400 chyba, jeżeli dobrze pamiętam. 2100. Okej. No nie najgorzej, nie najgorzej. Coś za 1500 jeszcze byśmy otworzyli, żeby piątka. O, jest. Glovesy. Nawet nie będę patrzył, co tu jest. Po prostu jak są glovesy, to otwieramy. O Boże. Nie wiem, czy gorzej się dało. Chyba najgorsze, nie? Chyba tak. No, no cóż. No cóż. Dobra. Trzech graczy. Tryb normalny. I dzisiaj wiecie co? Kurwa. Nie, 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 nie. Dobra, nie chcę się denerwować. Dobra, Grande Zakolak. 10 Grande Zakolaków i shake. Nie starczy. Okej, to może jeszcze Luxury. Dobra, coś takiego. Trzy osoby, 5400 bitwa. Jeszcze na koniec sobie wykorzystamy te punkcisze. Bo z punkciszy też czasami spoko. Przepraszam, z punkciszy też czasami spoko potrafi oddać. Ale miejmy nadzieję, że zgarniemy te pieniążki. Szkoda, że to Luxury nie oddało tego White Lily. Bo to już by była automatycznie bitwa wygrana. Tutaj niestety glovesy, ale to 500 zł to jeszcze jest tak znośnie, znośnie.
Whiteout P257 stów? Ale pięknie dało teraz. No ale niestety, oni dostają po kostce za 1000, ale to i tak P90 to jeszcze nie najgorzej, tak naprawdę. No tutaj niestety nic dla nikogo w sumie. Dla nich glowsy, ale dla nas AWP, więc jakoś bardzo nie uciekli. No przydałoby się coś potężnego dla nas. O kurwa, 1600? Ostro kogoś pojebało. Nie wiem, czy to jest do nadrobienia, tak szczerze. No ciężko, ciężko. Dwa grande zoklaki do końca. No chyba, że ten shake ostatni coś da, no ale tu nie widzę tutaj zbytnio szans. Nie widzę niestety zbytnio szans. Ten jeszcze kostkę dokłada. No cóż. A jeszcze karambicik na środek. No niestety, niestety przegrywamy tą bitwę. Kurwa, underdog by siadł. No na koniec sobie jeszcze wykorzystamy te 28 tysięcy punktów. W ogóle co ciekawego z tego może być? 20. Okej, otworzymy tą skrzynkę nowa. Może da coś fajnego. Auć. No nic, dzięki za oglądanie. Przypominam, kod RAYKOUZI, 5% do doładowania skrzyneczka MIL-SPEC na start, wiele metod płatności, SMS, krypto, Blik, wszystko, co sobie chyba wyśnicie, to tu jest, PSC nawet. Dzięki za oglądanie, widzimy się w przyszłych odcinkach. Strzałeczki.